Hogwarts Legacy, dziedzictwo Hogwartu, ta gra o Harrym Potterze. Cóż, nie wszystkie nazwy są prawidłowe, ale jakby nie nazwać tej produkcji, z wielkim ukłonem trzeba oddać, iż jest ona wyjątkowa pod wieloma względami. Fani uniwersum powiedzą, że jest wybitna, najlepsza i dokładnie taka, jakiej oczekiwali. No i oczywiście trudno się tutaj nie zgodzić, jednak ja jako wielki fan Harry'ego Pottera od najmłodszych lat postanowiłem pójść inną drogą i wziąć pod lupę to, co tutaj nie zagrało. Elementy, które mogą odebrać dziedzictwie Hogwartu medal gry roku, który wielu już zawiesiło na jej gardzieli. 5 największych wad Hogwarts Legacy w pigułce. Problemy techniczne gry. Problemy techniczne dotyczą przede wszystkim wersji gry na komputery osobiste, jednak na PlayStation również zdarzają się spadki FPS-ów. Niemniej na tej platformie problemy nie są aż tak uciążliwe jak w przypadku PC i niestety nie jest to kwestia olbrzymich wymogów sprzętowych, choć te zdecydowanie minimalizują problem, ale ogólnej optymalizacji gry. Najczęstszym przypadkiem są spadki FPS-ów w zamku, szczególnie podczas samej czynności wchodzenia bądź schodzenia ze schodów, po wyjściu na zewnątrz, gdy wczytywane są tekstury przestrzeni, albo w pobliskim miasteczku Hogsmeade, gdzie w zasadzie następuje absolutne apogeum spadku klatek. Problem jest o tyle ciekawy, że często zmiana ustawień z ultra na niskie w zasadzie nie pomaga, a ilość wygenerowanych ekstra FPS-ów nie przekracza 10. Oprócz tego denerwować może ładowanie lokacji niejako wkomponowane w otwieranie drzwi, czy wyciemnianie ekranu przed podjęciem akcji, jak na przykład głaskanie kota. Do tej pory, to jest do momentu publikacji tego materiału, nadal nie pojawił się wystarczająco dobry patch łatający problemy, co pozwala przypuszczać, że problem jest nieco bardziej skomplikowany, niż mogłoby się wydawać. Dialogi, voice acting, mimika postaci. Naprawdę odnoszę się z pełnym szacunkiem do tego rewelacyjnego RPGa, ale voice acting to tutaj zwyczajnie nie wyszedł, a w zasadzie nie zagrał. Jeszcze same dialogi można by przełknąć, choć są infantylne do potęgi, czym mogą strasznie denerwować, wypowiadane też na jedno kopyto z emocjami jak z pamiętników z wakacji, o tyle uboga mimika twarzy jest do tej pory chyba największą bolączką. Postacie albo są kompletnie bezuczuciowe, albo dały się ostrzyknąć dużą ilością botoksu, który zamroził im mięśnie czoła i policzków. Każda rozmowa, czy ta wesoła, czy smutna, czy emocjonująca, czy nudna, okazuje jedynie bezkompromisowy poker face postaci w grze. Co więcej, uczniowie Hogwartu często zachowują się dość nienaturalnie. Stoją pod ścianą w kolejce do niczego, gapią się na siebie, o niczym nie dyskutując. I najgorsze, że z charakteru ogólnie są tacy nijacy. Zwyczajnie brakuje tutaj człowieka reprezentującego team Draco Malfoy albo nauczyciela wywołującego gęsią skórkę niczym Snape. Zamiast tego, gdy któreś już się odezwie, usłyszymy tylko bardzo przyjazne dialogi, które zazwyczaj przepełnione są kulturą, dobrym słowem i dobrą radą. No troszkę tak wiecie, na wypadek jakbyśmy chcieli pograć przy małym dziecku, które wszystko ma słyszeć i dostać dobry przykład. Brak Quidditcha. Jak do tego doszło, nie wiem. To znaczy wiem chyba, ale o tym za chwilę. Zacznę od tego, że dość blisko szkoły, jakieś 3 minuty chodem i pół minuty na miotle, znajduje się wielkie, olbrzymie, imponujące boisko do Quidditcha. Ale pograć nie można. Tylko w zasadzie nie wiadomo dlaczego, bo co, oświetlenie za drogie? Co prawda na samym początku gry dyrektor informuje, że jest to związane z wypadkiem w zeszłym roku szkolnym, ale jest to tylko kontekst, aby fabularnie całość miała sens. I okej, fabularnie to działa, sezon Quidditcha odwołany i co im zrobisz? Ale prawdę mówiąc, Quidditch byłby słodką wisienką na wyśmienitym torcie Hogwarts Legacy. Osobiście prorokuję dodanie Quidditcha w pierwszym płatnym dodatku do gry, który po takim sukcesie po prostu musi się pojawić, ale i tak wielka szkoda, że póki co sobie nie pogramy. Zadania poboczne. I teraz, żeby było jasne, zadania poboczne same w sobie są w porządku. Ale tylko w porządku, bo zwyczajnie polegają na pójściu w dane miejsce, przyniesienie czegoś do zleceniodawcy albo dostarczeniu czegoś komuś. Czasami też zdarza się oczyszczenie obozowiska bandytów, no ale w zasadzie to by było na tyle. Rzadko spotykamy coś nieco ambitniejszego, a i próżno szukać długich, wciągających historii. Największym niedociągnięciem może być tutaj jednak fakt, ile te zadania generują expa. Jeśli nie zdecydujesz się iść główną ścieżką fabularną przez przynajmniej połowę gry, to będziesz musiał zaakceptować fakt, że mając level 20, będziesz wykonywał misję wątku głównego z poziomu 8, 9 i może 10, jak dobrze pójdzie. Jest to idealna sytuacja dla graczy kochających odkrywanie historii, ale raczej słaba dla tych szukających wyzwania. I oczywiście wybór poziomu trudny w zasadzie niczego tutaj nie zmieni. Wychodzenie poza obszar misji. Wychodzenie poza obszar misji w trakcie jej wykonywania z jednej strony ma sens, z drugiej jest dodatkowym utrudnieniem i co gorsza uniemożliwia nam całkowicie dowolne rozegranie misji. Szczególnie rzuciło mi się to w oczy przy okazji ucieczki do działu ksiąg zakazanych na początku gry, gdzie uciekając przed duchami cofałem się do głównego poziomu biblioteki, bo te cały czas przemieszczały się w moim kierunku. Będąc już na poziomie 0, próbując wyminąć duchy, nagle włączył się wielki czerwony licznik niemiłosiernie odliczający czas, by mnie ukatrupić. Jak wróć do strefy? No przecież ja uciekam po prostu.
Musiałem więc wbiec z powrotem w niby ten obszar misji, przebiec obok duchów i tak przegrać, bo te mnie zobaczyły. Ech, jak to mawiają, jak się nie obrócisz, dupa zawsze z tyłu. Ja jestem Krissoku, dzięki za uwagę, koniecznie dajcie znać, co wy sądzicie o grze, czy dostrzegacie wady tej produkcji, które zwyczajnie was wnerwiają. Jednocześnie zapraszam bardzo serdecznie do odwiedzenia sklepu mojego oficjalnego partnera Instant Gaming. Znajdziecie tam gry w naprawdę rewelacyjnych cenach. Aby to zrobić, kliknijcie w link w opisie filmu oraz ten w pierwszym komentarzu. Dzięki za uwagę, cześć i jeszcze jedna sprawa, żeby było jasne. Gra jest naprawdę kozacka i wymienione wady nie mają na celu niczego jej umniejszać. Hej!